Hej, cześć, dzień dobry moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z The Sims 1, a jest ze mną oczywiście Madzia.
Jestem, dzień dobry. Intro.
Po intrze. Także moi drodzy, kontynuujemy sobie dalej nasze przygody w The Sims 1 i tutaj w sumie, wiesz co, ludzie nam sporo rzeczy popisali.
Ja chcę kanapę.
Jaką kanapę? Nową kanapę chcesz?
Tak, wygodną, bo ta jest niewygodna.
Jak może być niewygodna?
Normalnie kości dupne bolą.
No to nas
Dlaczego mi ciągle komfort niby spada? Przez kanapę.
nie stać nas na lepszą kanapę. <laughs> To jest najlepsze.
To chodź częściej do pracy.
A nie, czekaj, to nie jest najlepsze.
No.
Słucham?
No.
To ty zacznij lepiej malować.
I tam. Musi mnie wynaleźć.
Ile to ma? 7,4, a ta niebieska ile ma? To jest ta? To jest ta. 5,5. To ta ma więcej energii.
No.
7? A to taka trochę babcina taka. Chcesz taką babciną?
Ale przynajmniej dwuosobowa i będziesz koło mnie siedział.
No dobrze. Czekaj, jak się tu wychodziło?
Chyba że tą białą.
No mamy 1070. Wygoda 8, energia... Uj, wystrój 2.
No, o, widzisz?
Ale brzydka.
Ujdzie. Lepsze niż tamta.
No dobra, niech będzie. Niech będzie.
I wymusiłam.
Okej, słuchajcie, to zobaczymy, co tutaj nam się dzisiaj wydarzy. Generalnie pisaliście nam tak. Jeżeli nie mamy na przykład... Jak to było? Jeżeli nie mamy kota w domu, to nie rozmawiamy o kotach. Jeżeli jeden z simów nie ma różdżki w ekwipunku, to nie gadamy o magii.
Tak, to czytałam.
Ciekawe, nie będę ukrywać. Dzisiaj w ogóle ja będę chyba lampkę taru, nie?
Tak, dzisiaj te. Ale słuchaj, to ma trochę sensu, no bo po co wypowiadać się na te tematy, no których nie mamy pojęcia. Nie mamy kota, to nie rozmawiajmy o kocie.
No to akurat muszę przyznać, że prawda.
<laughs>
Dobra, mój sim niech już wstanie, bo on zaraz do pracy idzie, przecież musi zarabiać na te kanapy dziwne.
Mhm.
<laughs> No to do tego to dojdziemy, spokojnie.
Jeszcze firanki bym chciała.
Na razie hajsy trochę oszczędzamy. W każdym razie, moi drodzy, ja wam oczywiście przypominam o zostawieniu łapki, komentarza, subskrypcji, wpadajcie na socialki, linki macie standardowo w opisie do filmu i Madzia komu dziękujemy?
Wspierającym.
Wspierającym. Dokładnie tak. Dobra, o której tutaj do tej roboty idę?
Na 9:00.
Aha, tu już zaraz po mnie przyjeżdża?
Już? A co tak szybko? Nie na 9:00, a wyspać się?
No właśnie, nie wiem. Dobra, to ja jeszcze sobie zagram na lampkę przed wyjściem. Mam nadzieję, że coś ugram. <laughs> Byłoby fajnie. Siema, Jean. Duchy przestworzy i duchy ziemi powiedziały mi, że twoje domostwo łaknie pomocy. Czy przywołać żywioły powietrza, czy może żywioł ziemi? Ziemia.
Też bym to wybrała.
Tylko jeżeli dobrze pamiętam, to tu chyba mogą być karaluchy.
Aha.
Więc najwyżej będziesz dzisiaj tępić, jak ja pojadę do roboty.
Co zgniłe zielone by ożyło. Aha. <laughs> Tylko że my nie mamy... O, patrz, trzeba podlewać.
<laughs>
To jeszcze podleję. Wow, dobra, to ja mam szczęście, widzę, do Gina. <laughs> Z Magdą jest troszkę gorzej.
Oj, najwyżej znowu coś tam spalę tam.
No, najwyżej. Najwyżej coś tam spalę, no. No i gdzie ten samochód? O, właśnie, propos samochodu. Dobra, to ja jadę do roboty. Jak to wygląda u ciebie? No, energia ci na razie rośnie.
Ja się jeszcze nie wyspałam, daj mi spokój święty, tak?
Tak, ale już widzę, że pierwsze, co trzeba będzie zrobić, to jest oczywiście zjeść. Więc może zjedz lekkie śniadanie. Chyba tak, Sim się nie... Jak się wyśpi, to się obudzi.
No i tak powinno być. Bo na przykład masz w czwórce, często Sim jest niewyspany, ale że dasz mu jakąś interakcję, no to on leci już, nie?
Znaczy, wiesz co, mi się wydaje, że to chyba... Mi się wydaje, że to jest chyba uzależnione od tego, czy on sam poszedł spać, czy nie.
Czy go położyłeś, no.
Mamy karaluchy w domu.
Jeszcze muchy latają.
A co tu jest takiego niby... Dobra, zabij karaluchy. A dlaczego tu muchy nam latają?
Nie wiem, twój dżin może coś narobił.
Nie no, gdzie? Nie powinien. No dobra, ale Madzia ma dzisiaj za zadanie zeksterminować karaluchy w domu. I namalować parę obrazów, żebyśmy mogli zarobić pieniądze też na obrazach.
Może być.
I tutaj ludzie też pisali, żebyśmy pouczyli się tobą trochę gotować, więc myślę, że może jak tutaj wszystko ogarniemy.
Mogę, mogę. Przecież tak przeważnie to ja gotuję.
No więc myślę, że może tak to ogarniemy. No jedz, jedz, jedz. Ale patrz, ten głód jakoś tak nie bardzo.
No tak. No bo to lekkie śniadanie było, czym tu było się najeść?
O, czekaj, czekaj, czekaj. O, jedzie tym sprayem.
<laughs> No jadę, jadę.
Nie lubię tutaj przełączać tej kamery.
No dziwne jest.
Dobra, skorzystajmy. I myślę, że dokończymy malowanie obrazu i jak namalujemy obraz, to pójdziemy się uczyć jedzonka. Ej, ale tu dalej nam latają muchy w tej sypialni.
Nie wiem, okno otwórz? A łóżka może trzeba pościelić, bo bałagan jest, to dlatego.
A tutaj nic nie zdechło gdzieś?
<laughs> Co ci zdechło? Z ciebie coś spadło?
No ja nie wiem, czekaj, może tu coś gdzieś z jakąś ścianą, coś?
No.
Nie wiem za bardzo, o co chodzi z tymi muchami. Słuchajcie, dajcie nam znać, bo to nie żaden mój dżin tam.
To ten twój dżin.
On nam zrobił dobrze. Wszystko ożyło.
Mhm.
<laughs>
No tak, łącznie z muchami.
Złoży z muchami. Ale ciekawe, zastanawiam się bardzo, o co tutaj chodzi z tymi właśnie muszyskami.
Tak, skąd się to wzięło?
No, cały czas tu latają gdzieś.
Nie wiem, może jak posprzątamy trochę, to znikną.
No dobra. O! Patrz, czyli jednak.
No to jest jako bałagan, jako syf.
A, czyli to jest taka interakcja.
No.
No dobra.
Ciekawe, co prawda, nie?
Ciekawe, to prawda.
W normalnym życiu jak nie pościelisz łóżka, to ci muchy nie wylatują nagle.
No nie. Ja mam całe życie łóżko niepościelone i jakoś jeszcze muchy mi tu nie latały nigdzie, ani żadne karaluchy chodziły. <laughs>
A nie, to ja zawsze ścielę.
Ja to tam mam, wiesz. Dobra, wyrzućmy, zróbmy porządek. Coś jeszcze, pamiętam, widzowie pisali, ale ja nie pamiętam, nie mogę sobie teraz przypomnieć, co to było. O, punkt kreatywności, bardzo ładnie. Za ile sprzedamy? A, okej.
Jeszcze nie skończyłam. <laughs> A wymyśliłeś mi gazety.
Czyli widzę, że wbicie poziomu jakby resetuje nam ten interakcję, bo tak, bo wydaje mi się, że w czwórce chyba, czy w innych Simsach było tak, że dopóki się nie wbiło chyba, albo się nie skończyło obrazu, no to Sim cały czas malował.
Czynność. Tak. Tam bardziej jest to wykolejkowane, nie?
Mhm. No dobra, komfort good spada, więc myślę, że poczekamy na aż mój Sim wróci i wtedy podamy lunch. Bo widzę, że też tutaj mi troszeczkę spadają. I ludzie w ogóle pisali, ja w ogóle o tym zapomniałem, że clown przychodzi, jak są nieszczęśliwi.
Tak, z tego obrazu wyskakuje, dlatego ja ci kazałam ten obraz kupić.
Simowie. No. 6 tylko. Dobra, ucz się gotować, Magdaleno, Mario, Moniko, chociaż ja wiem, że ty umiesz.
Umiem, umiem.
Ale niestety w Simsach nie bardzo. <laughs> Zobacz, patrzcie, cały czas spada nam tutaj ten pokój, jakby tutaj gdzieś były śmieci.
Właśnie, w ogóle łóżka są tanie, lampa jest tania i nie ma kwiatka, to nastrój ci tu bardziej spada niż pokój.
Ale to jest, wiesz co, to jest zastanawiające, bo ja tu żadnych śmieci nie widzę.
No bo tu nie ma śmieci, tu nastrój spada i pokój dlatego, że to są tanie rzeczy, tak? W jedynce to musiałeś kupować najdroższe obrazy i je wieszać i dopiero wtedy Sim ten pokój miał zapewniony. Masz, tutaj kupiłeś lepszą kanapę i od razu jest lepiej.
O!
Wow, komando!
Awans na komandosa! I jeszcze premię przyniosł. Patrz, zobacz, widzisz?
Możemy kupić nową kanapę!
Nie. Dostałaś już nową, teraz ja sobie teraz coś kupię.
Tak, konsolę do gier?
Nie, tu chyba nawet nie ma konsoli do gier. <laughs>
Nie, coś byś znalazł, znając życie i ciebie.
Nie, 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 ja wiem, co kupię, bo to jest rzecz, o której widzowie pisali chyba w którymś tam odcinku. I to też będziemy mogli sobie trochę sprzedawać, tylko ja nie wiem, czy będzie mnie na to stać.
Matko, co znowu?
Bo ja będę potrzebować technikę. O, stół stolarski.
A.
Tylko że ja myślę, że to chyba jednak na zewnątrz będziemy robić.
No, tak średnio on wygląda. Znowu nam pokój by spadł.
<laughs> Trudno.
Znaczy, stoi na dworze, tam gdzie ma stać.
Znaczy na dworze może sobie stać, tak? W domu by źle wyglądał.
Tak. Dobra, Madzia, nie, weź podaj kurczę lunch, bo facet zarobił, zrobił, awans dostał, pieniądze przyniósł, żarcie ma być podane.
No dzisiaj na jedzenie zasłużyłeś, tak? No to może firanki, co?
<laughs> Nie.
A.
Jeszcze nie. Jeszcze nie. Jak twoje obrazy zaczną przynosić po 50, to możesz sobie kupić.
A teraz ile był?
6. <laughs>
A ile w ogóle to były najdroższe obrazy?
Ja nie wiem. Powiem ci, że nie mam zielonego pojęcia.
Bo w czwórce to nawet za 20 koła potrafią chodzić.
Ja wiem, ja nie mam zielonego pojęcia, jak to jest w jedynce. Nie wiem.
Pouczę się, namaluję najlepsze, to się przekonamy.
Dokładnie. No czekaj, a czy ja tutaj... O, ja potrzebuję kondycji.
No to musisz sobie to kupić.
Tylko teraz problem polega na tym, czy nas na to będzie stać. Bo ja tak w sumie kupiłem ten, a... O Jezu, teraz gdzie to jest w tych kategoriach? Szukaj jakiegoś tego siana. Różne?
Nie, w tym, weź.
O, jest. O kurde, 700.
700. No to jeszcze ze dwa razy pójdziesz do pracy i będzie, albo ten stół swój na razie sprzedaj. Kondycja jest ci bardziej potrzebna niż technika. O, 700 kosztował, widzisz.
No dobra. No w domu to raczej tego nie wstawię nigdzie. Chociaż?
No tu się zmieści, tylko nie wiem jak pokój nasz. Weź zobacz.
Nie, no to chyba będzie dobrze. Ale zobaczymy.
Nie ruszyło, dobra.
O, dobra, Madzia korzysta z mikrofalówki, więc raczej nic nie spali.
<laughs> Nie zdziw się. Dlaczego ja dzisiaj w mikrofalówce gotuję?
Nie mam pojęcia. <laughs>
Nie wiem, jakiś inny humorek, czy co?
Dobra, ale nie bierz ta... Aj, to mnie zawsze w tych Simsach... Aha, bo tutaj nie ma opcji zawołaj na obiad. Tu widzę, sami idą.
Nie, tu nie było.
No dobra, ale to zjedzcie sobie oboje. To Madzia, co chcesz dzisiaj robić? Dalej malujesz?
Mogę i malować, no co więcej ja tu zrobię ci?
A wy, przepraszam bardzo, to nie macie siedziska, żeby zjeść?
A co tu? A co tu w końcu? A, to miska dla kota, dobra.
Tak, bo my tą miskę tutaj żeśmy ogarnęli ostatnio.
No jeszcze trochę ten. Najpierw, aha, to ty, to ja nie wiem, co ty chcesz. Do toalety właśnie powinieneś pójść.
Dobra, ja skorzystam z puszczę wody.
A pokaż mnie, to ja ci powiem, co ja chcę.
Poczekaj, pójdę ćwiczyć.
A wiesz co, bym wzięła sobie może prysznic, jak tu posprzątam w kuchni. No i mogę malować w sumie.
Dobra. To czekaj, na razie nie będziemy tego... Nie, nic tu nie... Uch, zostaw ten talerz. To czekaj, higiena, komfort. To może na razie, jak Wojciech się tam ogarnia, to na razie sobie usiądź.
<laughs>
Naprawdę? Co się zepsuło?
Mhm.
Aha.
To jestem ja.
A to zmywarka się, przepraszam bardzo, sama zepsuła? Tak sama z siebie?
No nie, ja ją załadowałam chyba i włączyłam, nie?
Dobra, weź prysznic, skorzystaj. Wojciech, weź, no ty facet jesteś, weź to napraw pierw. Technika ci podskoczy.
No widzisz, i stołu technicznego nie potrzebujesz do tego.
Dobra, dobra, już, nie denerwuj się. Nikt ci na ręce nie patrzy.
Ale typowy facet, coś się zepsuło, on musi naprawiać. I nie trzeba wcale po pół roku od zepsucia przypominać, bo on wie, że ma to zrobić.
Ale wiesz co ci powiem? Ja tak mam, że ja na przykład bardzo nie lubię, jak mi się ktoś na ręce patrzy. Jak coś robię.
No ja też nie.
Nienawidzę po prostu. To jest dla mnie tak irytujące, że naprawdę jak jakaś osoba się patrzy, co ja robię, to jest takie weź idź mi stąd, bo ci zaraz krzywdę zrobię. <laughs>
Ale wiesz co, ja mam to też to samo, jak na przykład z kimś jadę i jeszcze dodatkowo ta osoba nie ma prawa jazdy, a mnie poucza, jak ja mam prowadzić.
A to swoją drogą.
No. Stój, tu hamuj, patrz, tu samochód jedzie. No.
No, ale nie, ja naprawdę, to jest jedna z tych rzeczy, które ja naprawdę nienawidzę. Jak ktoś naprawdę siedzi i patrzy się na to, co ja robię, a nie daj Boże, jeszcze coś skomentuje.
Powiem ci jeszcze, jak coś robię i ktoś tak po prostu stanie i tam ze mną rozmawia, tam zerka, to jeszcze spoko, ale jak mi natrętnie się gapi, to już nie.
No.
To już mnie rusza.
No właśnie.
Ile ty tu będziesz naprawiał?
Nie wiem, tu się...
Może lepiej nową kupmy, co?
Nie, to już kończę naprawę. O.
Kotka mam.
Miau. Ja już tutaj kończę naprawiać, zaraz będzie sprzątnięte. Znaczy jeszcze to naprawia?
Dlatego mówię, że ja jak zepsuję, to na amen.
Jejku. Dobra, Madzia, tutaj nie, kanapa, kanapa, wiem, że nowa, ale musimy...
Nie, nie chodzi o kanapa, tylko że syf.
O, chyba naprawiłem. Chyba naprawiłem. Tak, naprawiłem. Ojejku.
Dobra, idź sobie ćwicz, zejdź stąd, bo chcę tu sprzątać. Gdzie mnie tu stoisz? O, tu ja chcę sprzątać. No.
No i co tu się wydarzyło? Halo, proszę się minąć. O, dziękuję.
No przeszkadzałeś mi w sprzątaniu.
Sprzątamy, Madzia. O, patrz, kot jest z miski.
Bo to świniak. Głodny był.
Aha, czyli widzę, że relacje z innymi simami to tutaj nam przeskakują od razu.
Bardzo szybko właśnie wszystko spada, więc...
Dobra, jak to w ogóle wygląda kondycja?
Wiesz.
Potrzebujemy 2 punktów. No dobra, to myślę, że się uda te 2 punkty może dzisiaj wbić.
No będziesz trochę musiał.
Tak, świetnie. Ciało atlety. Jeszcze gdyby tak w realu było, to by było super.
<laughs> Tak. Ale wiesz, to działa też na tej samej zasadzie, że powąchasz ciastko i 2 kilo w przód, nie?
Ta.
No.
Ej, ale strasznie dużo tej wody. Dobra.
Bo się konkretnie zepsuło, no. To już tyle to naprawiałeś, to widać było, że popsute dobrze.
Dobra, Magdaleno, usiądź sobie, proszę bardzo.
Oglądaj sobie telewizję. Przełącz na romans. Romansidła sobie dzisiaj pooglądasz, to ci może rozrywka i energia, komfort w sensie powpada. Nowa kanapa. Czy ten kot się zlał tutaj?
Ostatnio to ja horror oglądałam.
Nie. Boże, ten kot wygląda, jakby zaraz miał się tu zasikać.
No jakiś... Zobacz, co on robi. Się rozkłada jakoś dziwnie.
Dawaj, Wojciech, dawaj! Jedziesz z tą kondycją. Ale dobra, tutaj wszystko...
Widzisz, i to też ci dużo czasu zajmuje.
No, tutaj chyba z tego, co pamiętam, to właśnie rozwijanie tych zdolności jest bardzo... Co, już, nie? Weź jeszcze. Kawałek. Tam ci naprawdę mało brakuje. Nie, żadne łóżko.
Nie, jesteś zmęczony.
Kawkę sobie łyknij. Łyknij sobie kawkę, weź sobie talerz.
Żeby chociaż jeden punkt był wbity, nie?
Madzia też niech sobie... Albo czekaj, właśnie. Nie, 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 żadne pozmywaj. Też weź talerz. Zjedzcie sobie kolację, to jest 20. Już masz trochę energii? Mam nadzieję. Chociaż nie. No i dlaczego...
<laughs> No ja cię podsiadłam.
Usiądź tu. No. Dobra, i jak zjesz, to ćwicz. Ale patrz, w ostatniej chwili żeśmy jedzenie wzięli.
Mhm. I się zepsuło. A w czwórce to by chyba jeszcze ten, podczas jedzenia nam się zepsuło, wiesz?
Ja nawet nie wiem, jak to tam w czwórce wygląda, niestety.
Tak mi się wydaje.
Dobra, Madzia, maluj obraz jeszcze, póki masz jeszcze troszkę energii.
No 21, jeszcze mogę malować.
Dawaj, Wojciech, dasz radę, ćwicz. Ćwicz, chłopie, mało ci zostało. No, widzisz, mówiłem, że mało.
<laughs>
<laughs> Dobra, gitóweczka. No to chłopie, idziesz spać, bo ty rano wstajesz. Chociaż wydaje mi się chyba, że ja teraz zaczynam później niż poprzednio, bo tam chyba...
O 7, już nie o 6.
Tak, tam była... Ale tutaj samochód przyjedzie o 6, czyli... A nie, to w sumie to samo.
Nie, bo przyjeżdża o 5, na 6 szedłeś.
Tak?
Mhm.
Okej.
Tak mi się wydaje, że było godzinę wcześniej.
No dobra, to nam się trochę tutaj poprzesuwały godziny. Ale patrz, tobie poprawiliśmy sporo dosyć nastrój.
No bo to ta kanapa, no.
No na pewno. Maluj, maluj, maluj. Czy już nie masz siły? Ty możesz sobie pospać. No nie, zdecydowanie. To jeszcze kawkę sobie wypij i maluj.
Wiesz, że ja kawy nie lubię.
Trudno, kończ ten obraz dzisiaj.
<laughs> No zobaczymy, czy mi, wiesz, wartość od razu podskoczy, nie?
<laughs> Bo ty masz ile punktów? A, już masz 4 punkty inwencji.
Już mam dużo.
No nie, widzę, że nie bardzo. No dobra, ale to jeszcze skorzystajmy. Wykorzystajmy tutaj do końca. Umyj ząbki i do łóżeczka.
Może byłoby też pomyśleć o droższych łóżkach powoli, nie?
Wiesz co, no myślę, że można byłoby tutaj coś się już powoli małymi kroczkami zastanowić. Ale w ogóle, Magda, myślę, że my jeszcze dzisiaj chyba jeden dzień zrobimy.
No jak tak uważasz?
No, bo wypadałoby, bo tak dzisiaj widzę troszkę za krótko coś. Aczkolwiek myślę,
No bo intensywny dzień pracy był.
co tu się wydarzyło? Co to jest? Shop?
Oczywiście, że shop.
Top.
El Bandito.
<laughs>
El Bandito. El Bandito, no może być i El Bandito.
Tak, mi w mojej serii z Mrocznym Kosiarzem przylazł złodziej po raz pierwszy w czwórce, nie?
A to dodali w czwórce, tak?
Tak, wzięłam, pobiłam kobietę, teraz mnie nie lubi. No, chciałam ją okraść, no to wiesz.
Wow. Ja nawet nie wiedziałem, że powróciło. Panie El Bandito, won mi stąd. Dobra, zaraz się Wojciechem obudzimy. O.
No ja co się zerwałam?
Nie, nie, to ja.
Ja też stoję.
Aha! <laughs> Ty już widzę, podaj śniadanie.
No bo głodna jestem, no.
No dobra, spoko. Ja tam nie narzekam. Dobra, El Bandito, Wojciech, posprzątaj to jeszcze. Teraz tak, weźmiesz sobie szybciutko prysznic przed śniadankiem. Samochód o 6 przyjeżdża, tak?
Tak.
Magda, tylko nie wywołaj pożaru, proszę.
No tak z samego rana.
Nie pal się, nie pal. O!
Zresztą powoli już umiem gotować, no.
Super, super. Dobra, to standardowo weź sobie talerzyk, chociaż to chyba z automatu i tak weźmie. Mhm. Dobra, mamy godzinę do samochodu do pracy, więc akurat możemy sobie jeszcze zjeść. Szybciutko. Dobra, głód podskakuje. Halo Wojciech, do roboty. Jedziemy. Nie interesuje mnie twoja rozrywka, pobawisz się w pracy. Jedź do pracy.
To co, on może w ten? Nie iść do pracy, bo rozrywki nie ma?
O. Nie wiem.
Nie, no polas niby.
Dobra, to pozmywamy.
A to nie ma tutaj też tak, że jak on ma zły humor, to go mogło zdegradować?
Wiesz, że nie wiem?
Bo gdzieś w dwójce chyba tak było, że jak miałeś złe wyniki, to cię zdegradowano.
Powiem ci, że nie mam zielonego pojęcia, jak to działa tutaj. Dobra, zdrzemnijmy się troszeczkę. O. Telefon dzwoni. No, kto tam dzwoni? Halo, Jolka? O! Wygrywasz w konkursie.
O, widzisz?
Ten proszek coś do prania za 1400.
Patrz, ja też siedzę w domu, ile mogę ci pieniędzy załatwić? Dobra, to kupuj firanki.
Ale ja nie wiem, czy to jest coś takiego jak firanka.
<laughs>
Gdzie mam to? Gdzie to jest? W której kategorii?
Ja nie wiem, czy to jest, ale te okna są takie łyse.
Czekaj, może... Nie, prędzej pewnie będzie w sypialni. O, znaczy wiesz co? Ja gdzieś widziałem, pamiętam, jak tutaj coś robiłem. Elementy dekoracyjne.
O.
No widzisz od razu, jak się domowo robi.
A ile to jest? 3,99 jedna sztuka. No to które chcesz? Pamiętaj, że no tutaj za dużego wyboru to my nie mamy, Magda.
No właśnie widzę, tak się zastanawiam. Te pierwsze pokaż jeszcze raz. Te białe. A tutaj wcześniej nie masz?
Nie ma nic. Tutaj są takie...
Nie, nie, ale to białe takie, to co to jest?
O, to też są takie, tylko takie duże rolety.
Oto. A to żaluzji nie chcę, to daj te pierwsze białe zwykłe.
Czyli te.
No.
Tylko w salonie czy wszędzie?
Nie no, w sypialni też, bo żeby nam... Obróć kamerę, bo tam masz jeszcze okno.
Ojejku.
Bo ten... Może tam nam pokój trochę wzrośnie. I chodź zobacz, jakie łóżka są. Może łóżka wymienimy.
Łóżka, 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 sypialnia. No łóżek to tutaj za dużo nie ma takich jakby... My mamy te chyba, nie?
Mhm.
Czekaj, tu jest ile?
8, 8, a te mają 7, 8.
7, 8. No i na te to już nas nie stać.
A to nie, to łóżka w takim razie zostają. To weź jakiegoś kwiata jeszcze do sypialni kup, żeby tam nam ten pokój wzrastał.
Ojejku. Kwiata powiadasz.
A tam miałeś takie róże w dzbanku wcześniej. Jeszcze raz. O, tu masz.
Gdzie ty je widzisz?
Po prawej, na dole o to.
Ale tu by trzeba było je postawić gdzieś.
Aha, to na tej komodzie nie da rady.
No niestety.
No dobra, to daj jakiegoś sieku palmę, tujkę czy co.
A czekaj, a tu chyba były jeszcze inne takie. O. Może takie postawmy z dwóch stron?
Ale nie wiem, czy wejdziemy do łóżka?
Raczej chyba tak.
No dobra, jak nie, to się po dwóch stronach komody postawi.
Tak, to się coś ogarnie. Czy coś jeszcze chcesz tutaj gdzieś? Coś?
No chyba nie, no co więcej, lepsze krzesła do jedzenia. Tutaj i tak mamy pokój spoko.
Możemy w sumie coś wymienić.
Do łazienki jeszcze obraz byś kupił, bo tam zawsze nam strasznie spada wszystko.
Mówisz, że w łazience.
Mhm, jakiś obraz daj taki droższy i kaktusa.
Może byśmy w ogóle na przykład, nie wiem, toaletę wymienili? O nie, to nas nie stać na to lepsze. Co my tu mamy w ogóle?
Aż tak nie szalejmy, co?
O! O! Można pranie robić.
Weź daj, wiesz co? Nie chcę robić prania, na mnie dwa czekają. Weź daj jakiś taki lepszy obraz. A zobacz to białe takie. Co to jest, z kwiatkami czy coś? O to. O, pasuje do łazienki.
Po ile to jest w ogóle? 99.
Daj to.
<clears throat> Czekaj, bo tutaj mnie bardzo denerwuje w tych Simsach to, że jak trzymam obiekt, to nie jestem w stanie obrócić kamery, no.
To obiekt się obraca. Nie kamera. Dobra, i został nam 1000, to kup sobie ten stół warsztatowy, co chciałeś.
<clears throat> Wow, patrzcie, pozwala mi kupić stół. Dobra, będziemy produkować gnomki. <laughs> Dobra.
One drogie przynajmniej są?
Nie wiem. Nie mam pojęcia, ale wiem tylko tyle, że tutaj właśnie ludzie pisali, bo wtedy ta technika mi wzrasta, nie?
Okej. Ale wiesz co? Chyba pokój nam mało wzrósł w tym w łazience.
Znaczy wiesz co, teraz to tu jest brudno, bo jest woda.
Aha, no to weź to od razu umyj.
Nie, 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 nie Wojciechu.
Nie ty, tylko ja.
Ale to tobie już dałem, jak skorzystasz z toalety, to...
Dobra.
O, patrz, można pooglądać nawet.
No można, ale to niewiele da. Ogólnie, żeby wiesz, ładnie tam było, nie?
A czekaj, bo ty kolejny dzień, znowu coś wygraliśmy?
O, widzisz, jak ładnie pokój tam wzrósł? Dobra, dawaj jeszcze dwa kwiatki do łazienki.
Czekaj, najpierw to potrzemy lampą.
Tak, i żeby się swajczyło i nastrój cały padł, no.
<laughs> A to już zobaczymy. Zobaczymy, co mamy. O, pieniądze czy miłość?
Pieniądze.
Dobra, i pewnie przyjdą kurna rachunki. I tyle będzie z naszej niespodzianki pieniężnej.
No to ty zarobisz.
No, no, no.
No to, ale przynajmniej rachunków nie mamy.
No!
Aha, jest. <laughs>
No! To nawet nas na opłacenie dwóch rachunków nie stać.
No to ty zaraz zarobisz i będzie.
O kurde, to jakaś poczta jeszcze jest do wzięcia.
O,
Może pewnie...
dobra, weź posprzątaj jeszcze.
Wow. Co my tu dostaliśmy? Czekaj.
No co, nowe rachunki.
To też posprzątajmy, wyrzucimy. Nie, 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 to jest co innego chyba. Aha, no, dobra.
<laughs> Ale tego jeszcze zapłacimy, jeszcze tamten zostanie.
No to tyle było z naszych kwiatków. Mam nadzieję, że uda ci się jakiś ładny obraz namalować.
No to muszę skończyć, nie?
Wow. 325, no nie powiedziałbym.
No i jeszcze raz pójdziesz do pracy i będzie nas na rachunek stać.
Nie powiedziałbym, żeby to jest dużo.
Chyba że obraz będzie drogi.
Się okaże, się okaże. Dobra, ja sobie tutaj jeszcze telewizję pooglądam.
No ale zapach bogactwa poczuliśmy, żeby nie było.
No, ale <laughs> nie wiem dlaczego. Halo? Magdaleno, maluj.
No co?
Aha, bo ty jesteś śpiąca.
<laughs> No a ile będę?
Tutaj wiesz, czego mi trochę brakuje? Że w takim normalnym łóżku nie można się zdrzemnąć na przykład tylko.
Tutaj tak, tego tu nie było, no.
No, niestety tutaj to tak. To czekaj, to może zróbmy tak. Wyłącz telewizor i weź się zdrzemnij na kanapie. Dobra, Wojciech. Co? Czemu nie możesz robić tych gnomów? Co, za blisko czegoś?
No Jopa przeszkadza pewnie. To postaw tak, o właśnie, w tą stronę do nas.
Oh.
Tam gdzie stało, tylko że do nas. O tak.
No i co, teraz będziesz mógł? Zrób gnoma.
No widzisz, tak, tak jest dobrze.
O!
Ten świniak się u nas jakoś zadomowił, nie?
Ale no chyba, wydaje mi się, że chyba adoptować się go nie da. O, wydajność średnia.
Nie, to tam gdzieś w miasto trzeba iść i coś tam ogarniać.
Tak. Tutaj właśnie ludzie pisali, że trzeba pójść do sklepu zoologicznego. Może słuchajcie, w następnym odcinku byśmy się wybrali. Dobra.
No czemu nie?
Madzia, skończ tutaj ten...
Przydałby się kotecek.
O. A, umiejętności mechaniczne. Boże, ile on tych gnomów produkuje.
A po ile one są?
Dodaj do zapasów. Nie wiem, no zobaczymy.
Co to znaczy dodaj do zapasów?
Po 6. Ale to wiesz co, i tak mam wrażenie, że to chyba trochę szybciej ja zrobię gnomy, niż ty malujesz obrazy. Sprzedaję obraz za ile?
No bo ja potrzebuję natchnienia do tego.
Uwaga! Ja pierdzielę, znowu tu są muchy! A, bo łóżko niepościelone.
No właśnie.
Dobra. Magdaleną idziemy spanko. Wojciech, ty już gnomy... Daj się prosić. Nie, żadne interakcje ze zwierzętami.
Nie proś mi tu kota.
Idź, weź prysznic, umyj się.
Prosi to się świnia.
I idziemy spanko oboje, bo widzę, że energia tu tutaj nam strasznie pospadała.
No bo to są męczące dni. Jak nie sprzątasz to obrazy, to trzeba rachunki płacić. Sama myśl o płaceniu rachunków jest męcząca, a w ogóle podatków i skarbowych to już całkiem.
Karaluchy nam tu łażą. Ja nie wiem, co jest z tą sypialnią, że takie sytuacje się tutaj wydarzają z tymi karaluchami.
Pościel dawno niezmieniana.
Tylko że jeszcze gdyby to była opcja zmiany pościeli, to by było dobrze.
<laughs> W żadnych Simsach nie ma.
No więc właśnie. Ale dobrze, moi drodzy, my wam za dzisiejszy odcinek dziękujemy, także ja myślę, że tutaj będziemy chyba takie 2 dni robić jednak, nie jeden, bo to trochę za krótko.
No zależy, co się dzieje, gdzie leziemy, nie?
Tak, dokładnie. Także co, my słyszymy się w kolejnych odcinkach, więc jeżeli macie dla nas jakieś rady, dajcie oczywiście znać. A ze mną była Madzia.
Byłam.
Także do usłyszenia za tydzień. Trzymajcie się, cześć i pa pa!
Pa, pa!